Siema widzowie, to jest następny, to jest pierwszy odcinek z e, najdziwniejszy, testowanie najdziwniejszych gier na Roblox. To jest właśnie ta pierwsza gra. Ota human Giraffe. Więc sobie e, tą grę włączymy. To więc musi się załadować. I jak się załaduje, to... A nie, teraz się załaduje. Dobra. <clears throat> Dobra, jesteśmy.
Następna gra to jest e, Zrób kupę z przyjaciółmi. Wiem, że to nie inaczej się nazywa, ale tak, bo chcę to zrobić. Czyli kupa z przyjaciółmi. No, dobrze. To więc to włączymy. Dobra, ładuje się. A w tym czasie wam poproszę o subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. Tylko te trzy rzeczy oczekuję. Jak chcecie, to... Jak nie chcecie, to yy, nie musicie. Nie zmuszam was. Dobra, to jest tak, tak, tak się gra prezentuje. Dobra, przechodzimy se. Aha. Dobra, tej gry nie chciałem widzieć. A to... Ta gra zasługuje na miejsce pierwsze. Ona już jest od razu dziwna. Tak. A co jak się tak całą piramidę z tego zrobi? O nie. O nie. Ta gra jest zła. Tak. Ta gra jest taka zła. O, jakiś roleplay tu jest, ale to nie ma roleplayu, tylko tylko tu się robi kupę, po prostu. Kupę. O nie. Jakiś wielki towar tam doszedł.
Dobra, ta gra jest dziwna. Tak. To się jakieś badże w ogóle odblokowuje? Tak. Tu się zdobywa badże. Dobra. Zrobiłem już milion chyba. Co to jest? O nie. Dlaczego ta gra jest... Dlaczego te gry są takie dziwne? Fuu, czekolada. Dobra, za dużo tej kupy w tym odcinku. Na, y, y, przechodzimy do następnej gry. Dobra, a to jest następna gra, którą uważam jako trochę dziwną. Tak, ale to tylko moja opinia. Jak ktoś się nie zgadza, to może coś tam napisać w komentarzu na przykład. Ja się nie zgadzam na przykład z tym y, Human Giraffe. No, y, jak coś tam wam y, nie pasuje, to to napiszcie właśnie. Na przykład y, Human Giraffe. Dobra, już ta gra jest. A, kojarzę tą grę. O! U, o! Giń! O! O! Ła! Dobra. O co chodzi w tej grze w ogóle? Uwaga, bomba leci! Bomba leci! O kurde. Au! No nie, bejkonek! Giń! Zaatakowałeś bejkonka, to masz za swoje. Czu, czu, o! Czemu nam nagle sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt monet? Dobra, nie wnikam. Ej, spróbujmy rozwalić jakiś tu dom. To jest ten bejkon. A nie, bacon, bacon już poszedł. A ja spróbuję. Nie. Założę się, że zniszczę ten dom. Tu się jeszcze trzyma. Tu pyk. O. O! Wpadło! Jest! Wygrałem zakład! O! Ale, ale zabawna gra! Siema. Co ja robię? O, o. It's your end.
I promise that the ending. Dobra. Co ja mu robię? O nie. O nie. Ale tortury. O nie. Ale ja się znęcam dla nich. O nie. Nie no, ta gra aż tak nie była dziwna. Ona nie jest w ogóle dziwna. Czemu ja dla czemu ja ją powiedziałem, że ona jest dziwna? A co to jest za beczka? A jakaś bezpieczna. Ładna. Ej, co jest? Czemu ona się rusza? Mam pytanie. Muszę go złapać. Szybko. Co jest z tym? A nie uciekniesz? Kurde, czemu to ma pistolet? No nie mogę tego trafić. Nie wiedziałem, że to są chodzące skrzynki. A, a dobra, odpuszczę. O, tu jest więcej tych. Co to jest? To jest... To jest tego więcej. O! O, przyszedł Pepsi. Co, masz jakiś problem? No. Masz jakiś problem? O! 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 Co to było? Jak on to wziął? A! Giń! Ale dostał. O! Muszę coś wziąć. Ej, masz jakiś problem? Tu, o! O! No nie trafiłeś jakoś. Wypadł stąd! O! Giń! Nara! Ops! O nie. Wypadł. O, coś tam nie trafiłeś. Wezmę sobie tą dynię. A nie, nie da się. Dobra, wezmę sobie jakiś automacik. O, o na przykład ten i rzucę w nim. O! Zginąłem. Aha. Idę się zemścić. Wezmę tę ławkę. Ej, łap! O, jakiś człowiek tu chodzi. Wezmę.
O! O, przyszedł Pepsi! Au. Auć, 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 auć. Mam jeszcze... Mam jeszcze... Mam jeszcze jedną grę. O! Dobra. Ja z nimi się rozprawię. Ja muszę z nimi powalczyć trochę. O! O! Pobiłem Pepskiego. Ale ucieka. Au. Ała, czemu ja się... Dobra, idziemy na inną grę. Dobra, następna gra tu to Road to Grandma's, czyli pójdź do babci. Dobra, zobaczymy, co to jest za gra. Zobaczymy, czy to w ogóle ma, to ma dźwięki chyba. To wyłączę te dźwięki, bo czemu ja je wyłączyłem? Jak to dziwne gry, to muszą być jakieś dźwięki. No, ładuj się. Ładuj się! Dobra, cięcie i się widzimy znowu na tej grze. Dobra, jesteśmy już na tej grze. Jesteśmy już na tej grze. Aha. Jest, jest, start, start. Dobra, gdzie jest? Ło! O, jakiś pistolet. Pistolecik. Dobra. Ej, benzyna. Nie, nie ruszaj się, bo strzelam. O! Pożar! Pożar! Ale to dźwięk miałem włączyć. O kurde, tracę zęb, moje zęby! O! O nie! Utknąłem! O, jest już. Sąsiad! Słyszę coś tam u, się, u sąsiada jakieś dźwięki. Tam widzę, jak, tam słyszę jakąś bitwę. Muszę wziąć benzynę, w razie co. Bo na zwiady to, bo to są zwiady, to jest na życie walka. Dobra, bagażnik. Po co nam bagażnik? Dobra. Pistolet jeszcze. O. Dobra. Nie!
Gdzie mój pistolet? Dobra, nie wnikam. O kurczę! Moja opona! Dobra, jadę do sąsiadów. Sąsiadzi, idę do was. Ej, a co jest tam? Gdzie jest tam w ogóle? Idź. Nie. Co to tu robi? Dobra, idziemy. Do sąsiadów jedziemy. Przynajmniej jakiś znak. Pomocy. O! Gelino! O! Dobra, idziemy do sąsiadów. No, jakby co, wszystkie gry będziecie mieć w opisie oczywiście, jak chcecie je zobaczyć. O, sąsiad! Sąsiad! Siema! Siema! Aha. Sąsiad. O! Uciekam! O, sąsiad. Dobra. O! Ej, zostaw mój bagażnik, ty! O! Nie ma! O! Szybko! Popsułem mu całe auto. O nie! Ucieka! Dlaczego mnie nikt nie lubi? O! Jakiś towarzysz! Chodź! A to te! A nie, to jest jakiś inny. Siema, mordeczko. Chodź przytul. Szybko. O! Wezmę jego trofeo do domu. Dobra, wezmę jego. Dobra, wezmę to. Konfiskuję. O, ja latam! Ja latam! O!
To jest mój dom? Tak przy okazji, gdzie jest mój dom? To chyba? Przejmuję to! Idę do, idę do sąsiada. O fu! Nie! Mam traumę z tą grą. Nigdy już nie włączę jakiś dzi dziwny, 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 dziwne gry na Roblox. Nigdy już nie włączę. Uwaga! O! Uważaj, strzela! O, mam ząbki. Moje ząbki.
Fresh meat, fresh meat, fresh meat, fresh meat, fresh meat.
O, ząbki, jakie dobre.
Fresh meat.
Jej, mam wszystkie ząbki. A gdzie? Nie ruszamy się. Popełniłem morderstwo. Tak. Tego zabiłem niestety. Szkoda mi go. Dobra, chowamy go do bagażnika. Tego też. Ej, połączymy siły. O, jest! On żyje! O, tak, tak, tak. Mogę popełnić znowu morderstwo. Ej, sąsiad! Sąsiad, zobacz na to! Sąsiad? A gdzie idziemy? Do bagażnika. Chodzimy. O, tutaj. O kurde! O! Kurczę, tu jest miejsce zbrodni! Muszę stąd uciekać. O, jest tu. Podglądanie, <laughs> o nie! Ja się szykuję z bronią. <laughs> O nie. O! Skąd? O!
Fresh meat, fresh meat, fresh meat, fresh meat.
W końcu który jest prawdziwy? No dawaj, no. O! Co? Co? Gdzie? Kiedy? Gdzie jestem? Tym akcentem kończymy ten filmik. Do, do zobaczenia i bajo jajo.